Dzień dobry kochani, jest 6:49 i my niedawno wstałyśmy. I dzisiaj jedziemy do Bydgoszczy, ale mamy jeszcze sporo czasu, bo pociąg mamy o 14:35. Będziemy tam po 17:00 w Bydgoszczy, bo mama mnie prosiła, żebym wzięła taki pociąg, żeby mnie miał kto odebrać. Wcześniejszy był o 12:30, ale nie było tego takiego przedziału dla dzieci. No więc zdecydowałam się na ten, stwierdziłam, że jeszcze może właśnie zdążę mieć drzemkę, może będę musiała ją budzić, zobaczymy. I normalnie pewnie jechałabym w czwartek, bo jest środa dzisiaj, ale też moja babcia idzie w piątek do szpitala, więc jakbym przyjechała w czwartek, to bym się z nią już nie zobaczyła. No pewnie idzie w piątek rano. A nawet jeśli po południu, no to bym musiała czekać, aż mama wróci z pracy i w ogóle wiecie, o co chodzi. Moja babcia ostatnim razem była w szpitalu i nie zobaczyła Lili, bo no nie wchodziłam do szpitala z Lili, więc teraz chcę, żeby ją zobaczyć, no i też wolę się spotkać <laughs> normalnie w domu, a nie w szpitalu, a my zostajemy na tydzień, czyli jakby cały ten, no dzisiaj to już nie liczę, ale no wiecie, czwartek, piątek, ten długi weekend, no bo jest 11 we wtorek i będziemy wracać w środę, także spędźcie ten dzień z nami. Dobra, jest jakoś po 8 i ja się właśnie przed chwilą ubrałam. Poczułam to dzisiaj. W ogóle dajcie znać, czy mi to pasuje, ale ja się czuję świetnie. To jest taka bluzka, że wiecie, niby ubrałabym ją tylko na wyjście, ale tak jakoś mówię, biorę te dżinsy, dawno ich nie miałam, bo ciągle noszę te właśnie, co dostałam, te rurki. I wiecie, one może jednak na tyłku nie leżą tak dobrze jak te wszystkie rurki, ale w połączeniu z takim czarnym, taki jeans, wygląda wyśmienicie i po prostu teraz mam takie skiety. Cały czas noszę te wełniane skiety, po prostu Piotrek ich nakupował tyle kolorów. Ostatnio jeszcze dokupił zestawy, one są świetne. Co prawda czasami jest mi w nich jeszcze za ciepło, ale na zimę to taki game changer. I słuchajcie, no do tego po prostu jakieś bym kowbojki ubrała. Takie po prostu czarne albo nude kowbojki do tego outfitu, ale bardziej czarne. I kurde, gdzie mam to postawić? No szybko, żeby wam pokazać. Niestety mam tylko buty z René do tego, ale jakby widzicie do tego kowbojki, bo one mają taką nogaweczkę. Wiecie, o co chodzi? <laughs> Co ja zrobię? O, dobra, muszę sobie jeszcze opaskę zrobić, żeby sobie przyklepać tutaj. No, więc <laughs> Lili już rozpuściła kitki, które jej zrobiłam. Więc do tego kowbojki albo martensy. Totalnie czarne martensy. No i powinno być jeszcze może wyprasowane.
Ogólnie, kochani, to się zawsze kończy tak samo. Czyli chcę jak najmniej zabrać i po prostu jest kaszana, nie? W sensie ta torba jest tak pełna, że postanowiłam parę rzeczy przełożyć do swojej. To już jest takie napchane, a jeszcze nie ma tu zabawek. Ale wiecie, dla Lili to ja tam nic nie mam, bo moja mama mi zawsze jak zostawiam, to przywozi kolejnym razem. Żeby po prostu z tych rzeczy nie wyrosła, żeby je wykorzystać. To jest tak ciężkie. Zawsze mam laptopa owiniętego w bluzę. Wzięłam jeszcze jedną małą bluzę, jeszcze dwie pary spodni. Trochę skarpetek oczywiście na bieliznę. A jeszcze jeden stanik muszę spakować. I właśnie trochę tych rzeczy małej. Ale jeszcze dopakowałam ładowarkę i to już jest takie ciężkie. Ale nawet nie wzięłam nam jeszcze żadnych snaków. Ja nie wiem, ja nie umiem jeździć po prostu. Ja wiem, powinnam po prostu jechać w tym outficie. I z racji tego, że... I po prostu dać tam laptopa, trochę rzeczy małej, tu rzeczy małej. Ale nie mogę się powstrzymać, bo moja mama mówi, że spodnie to mam wziąć swoje, no bo od niej spodnie to mi wszystkie lecą. Nie lubię być, wiecie, na tydzień w jednych spodniach. Nie do wszystkiego mi będą pasować. Więc wzięłam 3 pary. To jest to, co mam na sobie. 2 pary. No i okej, dobra, dopakowałam dwie bluzki jeszcze swoje, ale one są prawie tak cieniutkie jak ta. No po prostu tego się zbiera, nie? Ja nie wiem. Ja po prostu powinnam wysyłać paczkę wcześniej z Lili rzeczami. Jeszcze mogę to zrobić, ale nie wiem. Paczka dojdzie w piątek pewnie. I nie wiem, czy iść teraz, czy już robić rosół. Bo jest jakoś 8:30. No, bo jeszcze robię ukochanemu rosół, słuchajcie. Zrobiłam mu wczoraj curry, żeby miał na 2 dni. Jeszcze rosół. Idę zobaczyć, co u Lili. Pewnie ubiera buty. Po prostu kalosze. Nie ta noga, misiu. Druga noga. No i wstawiałam pranie, no bo jak żeby inaczej, nie? Stwierdziłam, że idziemy teraz szybko się, wiecie, przewietrzyć. <gasps> Ubrała nie, źle. <laughs> Ale czasem wychodzi jej dobrze, wiadomo, jeszcze nie rozumiem, co znaczy prawy, lewy but. No, że kalosze wchodzą w taki sposób. A. Czapek to my w ogóle mamy od groma, więc dzisiaj przed chwilą wyjęła z szafy jakąś taką, też pasuje. <laughs> Jakby mamy białą z pomponem, mamy taką jeszcze. I to wszystko, wiecie, to nie kupowałam, tylko po kimś. Takie ładne, niezniszczone tutaj ze smyka. Jeszcze jest ta druga. Ta akurat z tego zestawu, co moja mama kupiła tu, to pompon już trochę odchodzi. Więc wolę zakładać po prostu tą do tego szalika. Ale to też pasuje. Mam jeszcze taką, ale tej nie chcę w ogóle nosić jakoś tak z dwoma pomponami.
Ta jest z zeszłego roku, ale widziałam, że już troszkę mogła być większa, więc no może jeszcze czasami założymy. I tak naprawdę Lili ma tutaj taką szafkę, tylko że ona tu przekłada, więc wiecie, tu nie ma porządku. No to jeszcze jest ta, w tej wygląda przesłodko, jest mega urocza. Niby sama bym takiej nie kupiła, bo niby taka jak kiedyś się nosiło, ale ona w niej tak uroczo wygląda, szczególnie do tego polarku. Tu mamy jeszcze taką, no nie wiem, czy założę. Ale może do czegoś, chociaż chyba nie ma takiej. Chociaż taki ładny ten niebieski, więc w sumie. No to są, wiecie, już nie na zimę. O, jeszcze jest taka! No i to też tak naprawdę by tutaj pasowała bardzo ładnie. Więc tak jesteśmy ubrane teraz. No, to tyle. I mówią, że z dziećmi to ciężko. Moje dziecko ściąga mi pranie, wiesza, pcha mi wózek. Dajcie spokój, przecież zobaczcie, jaki chill. Nic tylko dzieci robić. Najbardziej lubię tą kurtkę, bo nie dość, że jest taka ładna, to jest ciepła. Ale niestety tutaj była przewrotka i będziemy musiały jakoś inaczej się ubrać do Bydgoszczy. Spodnie też zostały. I to mocno. Ale brudne dziecko, to szczęśliwe dziecko, że mamy 11 kurtek. To nie będę jakoś bardzo rozpaczać. Już raz prałam tą kurtkę, po prostu się najczęściej ją nosimy. No co, chciałam, żeby dziecko się jeszcze pobawiło. Bo potem będzie siedzieć w pociągu. To mówię, to jest jedyny moment, bo potem już robię rosół i bailando. Dajcie znać w ogóle, czy u was na placach zabaw też dzieciaki zostawiają zabawki. Uważam, że to jest super, że właśnie na jakichś osiedlowych placach zabaw, jak jakieś dziecko nie bawi się już zabawką, to po prostu rodzice ją wystawiają. Co prawda bardzo dużo dzieci starszych niestety niszczy te rzeczy, albo wrzuca tutaj do takiego... To miał być chyba staw, ale nigdy nie wlali tam wody i tam po prostu młodsze dzieci tam nie wejdą, bo to jest całe ogrodzone. Jakby trzeba po prostu przeskoczyć, więc starsze dzieciaki tam wchodzą. Jak tu ktoś sprząta, to panowie ogrodnicy często wyjmują też te rzeczy, które tam dzieci wrzucają. No i przez przypadek ostatnio właśnie dwie piłki. Ktoś teraz zostawił taki stół. I Lili przez przypadek właśnie to były takie piłeczki sensoryczne. Ona je wyjęła i tam dała je na podest i one tam wleciały. No ale to przez przypadek. Natomiast no starsze dzieci, no to raczej takie dziecko półtoraroczne nie wrzuci wielkiego auta tam. Jest to dosyć niemożliwe. Małe autko może tam wpaść, albo właśnie piłeczka.
A często są tam wrzucane piłka, no to rozumiem, bo to przez przypadek. Natomiast te wielkie auta, myślę, że to nie jest przez przypadek. No i tu jest właśnie bardzo dużo takich zabawek. Tutaj jest taka kuchnia, właściwie pozostałość, bo to była taka kuchnia McDonalda, ktoś po prostu miał taką kuchnię, tak jak Lili ma drewnianą, no to ktoś miał plastikową. Kiedyś też nie było takiej mody na te drewniane zabawki, więc dużo dzieci po prostu mogło mieć takie plastikowe, czy wiecie, ktoś już dawno dorósł i nie wiem, to gdzieś leżało w piwnicy czy coś. No i ta kuchnia została zbezczyszczona <laughs> bardzo szybko, tak naprawdę. Ona już była na drugi dzień w połowie, ta druga część była cała połamana, więc no niektóre dzieci chyba mają za hobby po prostu niszczenie <laughs> tych rzeczy. Rozumiem, no zabawa zabawą, ale no jednak fajnie, jakby te rzeczy były w całości. <laughs> Nie oceniam, tylko po prostu, wiecie, fajnie można zawsze spróbować wytłumaczyć, czy po prostu no po prostu był kiedyś też, nie wiem, czy już mówiłam, takie autko i ono dosłownie nagle tego samego dnia, tylko po południu jak wyszłam, już było w milionach części, no to ewidentnie jakby to nie był przypadek, to ktoś musiał po prostu, wiecie, rzucić, rozwalać, rozwalać, tak aż się rozwali. Nie wiem, że dzieci różnie po prostu, wiecie, wyładowują emocje i też pewnie czerpią wzorce, no nie tylko z domu, ale ze szkoły i przedszkoli, więc no jednak po prostu fajnie gdzieś z tym dzieckiem być obecnym, nawet jak wiem, że dzieci są już w takim wieku, że wychodzą same, ale żeby mniej więcej ogarniać, co się dzieje, po prostu można pokazać dzieciom, żeby w inny sposób wyładowywać tą frustrację. Także jest piękne słońce. Jest 9:30 i coś. I ja bym chciała tak o 10:00 właśnie... Znaczy no myślę, że do 10:00 to tu nie będziemy nawet, bo Lili się już trochę pomoczyła, też nie pozwala mi, powinnam jej ubrać kurde kombinezon w ogóle i by się pomoczyła, pobrudziła i wszystko byłoby ok, a teraz musimy zabrać jakąś inną kurtkę. No ale dobra, w sumie wiecie, ja mam takie coś trochę, że dziewczynka to musi być w różowym, a wcale nie musi. Więc po prostu ubierzemy się inaczej i będę robić rosół potem. Muszę wam to pokazać. <laughs> Słuchajcie, rosołek się pichci już od dawna, od 10:15 chyba, a mamy godzinę 11:54. Tutaj mamy kalafiorek. Tu zrobiłam brokułek. Tutaj jest dla Lilisi musik z cukinii i jabłuszka. Nie wiem, czy zje, ale zobaczymy. I po prostu najgorsze jest to, że jest właśnie 12, a ona nie miała drzemki. My o 13:20 musimy już łapać Bolta, bo ja wiem, jak to z nimi jest, a na dworzec zachodni pokazuje od 26 minut do 405. My mamy 14:35, czyli tak naprawdę 13:35. Wyjechać tak godzinę przed najlepiej.
Wyjechać najlepiej godzinę przed, ale wiecie, już 20 łapać sobie bolcika. A ta tutaj pani nie chce spać i teraz czy ona zaśnie przed wyjściem, jak ją wybudzę, to przecież nie będzie miała humoru, no bo będzie wybudzona. I tak się zastanawiam, co tu robić. Już nawet mi przyszło przez myśl jechać na dworzec i tam zrobić drzemkę w wózku przed pociągiem. Czy po prostu... Chciałam powiedzieć, że już miałam taki pomysł, żeby kombinować i jechać na dworzec i żeby miała drzemkę w wózku przed dworcem, ale no za dużo tych kombinacji to by było. Szczerze, szczególnie, że zasnęła. Jest 12:02, więc dosłownie chwilę po tym, jak powiedziałam, że wiecie, nie śpi. Teraz muszę tu ogarnąć. Ona ostatnio śpi bardzo długo, więc muszę tu ogarnąć, bo na pewno już się nie będziemy bawić. Dlatego, że no w sumie powinnam jeszcze wziąć torbę stamtąd. Więc ogarniam. No tak, mam tutaj do ogarnięcia. Tylko troszkę. Ona śpi bardzo długo. Wczoraj spała 2 godziny i 40 minut. Co prawda przebudziła się i zjadła trochę mleka, tak po półtorej godziny czy godzinie. Nie sądziłam, że jeszcze zaśnie, po prostu tak już za nią tęskniłam, tak mi się nudziło. Więc ogarniam i patrzę już, czy wszystko mam. I co? Dogotowuje mi się kalafior, więc zaraz sprawdzimy. O! No i tu jeszcze mam taką sytuację. Więc sobie zaraz sprawdzimy, czy jest już kalafior. Widelec od brokuła, ale to nic, bo tak zawsze jemy kalafior z brokułem, bo my tu używamy, wiecie. Jeszcze trochę mu damy. Ale już tak ładnie pachnie rosołem. No może jeszcze sobie zjem troszeczkę. Dobra, sobie tu troszkę światło. I w ogóle wiecie, co ogarnęłam? Nie ma to jak mieszkać tu ponad rok i ogarnąć, że tu jest światełko. Ach, niesamowite, co? Dobra, myślę, że jest w miarę. Te rzeczy jeszcze będę zabierać. Nie wiem gdzie, kurde, to wsadzę, ale jeszcze tu mamy jakiś tam portfel, no ale tak to jest w miarę ogarnięte. I tutaj też mamy ogarnięte. Wiecie co? Że tak naprawdę to może się niedługo okazać, że to jednak jest najlepsza pora, żeby z dzieckiem jechać. Dlatego, że ona, jak jadę o innych porach, to ona i tak nie śpi w pociągu. Tylko raz jej się zdarzyło zasnąć w pociągu. I tak to było już na ostatnie 40-50 minut. Więc i tak była wkurzona i już miała humor na resztę dnia taki se. I wiecie, wiadomo, że A robimy wszystko właśnie pod dyktando dzieci. Ale też z drugiej strony właśnie nie ma się co czasami przekminiać, bo jeżeli no jest taka sytuacja, że musicie, nie wiem, jechać właśnie tym pociągiem czy cokolwiek, no to po prostu się nie ryjcie. Nie będzie mieć humoru, to nie będzie, jakoś sobie poradzicie. Jak zawsze. My mamy sobie zawsze radzimy. Wiadomo, no dużo lepiej jest się do dziecka dostosować, ale czasami może się właśnie okazać, że jak się nie dostosujecie, to może wyjść lepiej niż zwykle. Bo mi się wydaje teraz, że jak prześpi godzinę, nawet godzinę 15, to będzie super czad. Może nawet dam jej tą godzinę 20 i zaryzykuję tego Bolta. <laughs> Nie no nie, nie mogę. <laughs> Nie mogę tak zrobić, bo jeszcze będę ją karmić i nie wiadomo ile to potrwa, więc totalnie nie mogę tak zrobić. Bo mogłabym zaryzykować wtedy zdążeniem na pociąg. Ale chodzi mi o to, że ta godzina pełna, dam jej tą godzinę pełną, będzie mieć 20 minut właśnie na wyszykowanie się i zamówimy już Bolta. No to wiecie, już będzie miała humor, co nie? A tak, jakbym ją przetrzymała, to mogłaby, wiecie, w taksówce spać tylko 20 parę minut, bo nie wiadomo, ile ten Bolt będzie jechał. Więc myślę, że finalnie czasem może się coś okazać lepsze, a też nie mam wtedy takiego poczucia, że muszę szybko wszystko zrobić, tylko spokojnie zrobiłam tą zupę, zrobiłam pranie, ogarnęłam tu, wiecie, ona się wyśpi i po prostu popołudnie spędzimy w pociągu i tyle. A potem się wyszaleje jeszcze do końca, no i przez to, że nie będzie miała jakiejś takiej ultra długiej drzemki, to pewnie padnie u dziadków. Więc to też jest super, no bo wiecie, sobie pogadamy i w ogóle jutro moja mama idzie do pracy, nie wiem jak z tatą, więc nie wiem, co będziemy robić. Ale sobie przypomniałam coś teraz. Teraz wleci kawka zbożowa, Cini Minis i no co mam robić, słuchajcie. Jeszcze sobie włączę coś na YouTubie, bo ze wszystkim się ogarnęłam. To wyszło tak pyszne teraz. Po prostu Piotruś dał tyle kremu i jeszcze chłodziliśmy to na balkonie, więc nie przyszło niczym z lodówki. On twierdzi, że nawet jak jest w pudełku, to przechodzi z czymś z lodówki. No, coś w tym jest, że jak już jest chowane do pudełka, to już nie jest to samo, więc najlepiej serio, jak jest taka pora roku, to sobie chować to na balkonie. Jaką <laughs> mam dobrą nutę do gadania, dobra. Jeszcze chciałam wam pokazać, że mamy tą czapkę. Ja ją uwielbiam. Ona jest w przecudownym kolorze tak naprawdę. Patrzcie, jak fajnie wygląda na tle tych poduszeczek. I do niej zawsze, zazwyczaj ubieram jej tą kurtkę. Właśnie wczoraj ją pobrudziłyśmy. Dopiero ją piorę, więc nie mogę wziąć tej. Nie mogę wziąć różowej i zaraz zobaczymy to.
Właśnie też plusem ogromnym takich sytuacji jest to, że ja mam czas to ogarnąć, bo jak idziemy na pociąg o takich porach, że ona nie ma jeszcze tej drzemki, to cały czas się przy mnie kręci. Ja wtedy sobie spokojnie wszystkiego nie ogarnę. I rzeczywiście zostawiłam tam torby, ale wiecie, jeszcze sobie dopakuję na szybko. Za chwilę jak tam pójdę, to myślę też, że się nie obudzi. Albo pójdę właśnie tak na końcu, żeby dopakować i wtedy właśnie może dobrze, że się sama obudzi, a nie będę ją na siłę. A wiecie o co chodzi, po prostu wózek, żeby złożyć, to nie może być nic pod spodem i takie rzeczy po prostu często mnie właśnie w takich momentach, gdzie się spieszę na pociąg, przytłaczają. I chciałam jej wziąć, bo jeszcze mamy taką kurtkę ładną jedną, ale właśnie nie wiem. No to czekajcie, zaraz zobaczę, czy ona się nadaje? Czy ona się tylko pomoczyła, czy gdzieś ten brud jest? Może jednak dam radę w niej pojechać. Ale chciałam jej wziąć i kaloszki, i buciki. Ale już po prostu nie mam miejsca nigdzie i nie wiem. Ja po prostu... Bo kalosze ona sobie potrafi sama zdjąć, to nie jest dobre. Nawet w takich miejscach jak dworce, gdzie nie zawsze mogę spojrzeć na nią. Więc tak. No, ogólnie ostatnio miałam też taką sytuację, to wam mogę teraz powiedzieć. A bo tutaj przy tym wózku, tylko że to jest syf, nie wiem, czy żebyście tego nie widzieli. Dobra, jest taka tutaj, o, zapinki są, co nie? Przez te zapinki często nie możemy czegoś włożyć z zakupów. No i Piotrek sobie ostatnio to odpiął. A ja szłam wtedy na ten pociąg przed weselem do Radomia. Słuchajcie, dziecko na ręku, torby. Pan taksówkarz podjechał, a ja nie mogę złożyć wózka, bo ten wózek składa się tak, że tu po prostu ciągniecie i to jest ten mechanizm. W momencie, kiedy on to odpiął, to się nie składało. I ja mówię, co jest? Czemu to nagle wychodzi? Ogarnęłam, jak to zrobić, a musiałam to przełożyć, ale musiałam dać panu taksówkarzowi Lili, no bo on nie wiedział, jak to zrobić. Ja wiedziałam, jak to zrobić. Więc, no wiadomo, Lili zawsze u obcych ludzi płacze, więc wiecie, no. I nie było innej możliwości. No musiałaś trochę popłakać, ale no, on by tego nie zrobił. No nie ruszylibyśmy, bo byśmy nie złożyli tego wózka, więc jak zawsze chcecie akurat coś zrobić, to pamiętajcie, żeby to poprawić. Bo on to po prostu odpiął, jak nam się zakupy nie mieściły. Trzeba było to z powrotem jednak wpiąć, bo jak się okazuje, zawsze taki element jest potrzebny. I w ogóle ja właśnie teraz nie pamiętam, czy ja mu to powiedziałam. Chyba tak w biegu i pewnie nie zczaił, ale muszę mu to wytłumaczyć następnym razem bardziej. Ja zawsze mam problem też z takimi rzeczami, że o, jeszcze kocyk dopakować, jeszcze coś. Ja nie wiem, jak się z tym wszystkim zabiorę, ale zaraz sobie jakoś to ogarnę, powpycham. Wiecie, jak będzie sam kocyk, to chyba wózek i tak się złoży, więc po prostu kocyk wezmę do środka.
Także tak. Dobra, kończę już. Odezwę się pewnie dopiero albo w Bydgoszczy, albo w pociągu, jak będziemy same. Kocham takie małe momenty dla siebie. Powiem wam, że udało się pięknie, bez 12:53 i obudziła się sama. Nakarmiłam ją i pewnie gdybyśmy, wiecie, normalnie zostawały w domu, to bym się postarała tak odejść, żeby się nie obudziła. Ale jak tylko wstałam, to otworzyła oczy i już się cieszyła, więc super, bo nie muszę jej budzić na siłę i mamy jeszcze 20 minut na spokojne ogarnięcie. Nawet postanowiłam tym razem wyglądać jak człowiek do pociągu. Let's go. Oczywiście jeszcze biorę ten plecak i nieporęczną torbę, ale Lili siedzi w wózku, więc połowa sukcesu. Dobra, już jest trochę śmieszniej. I oczywiście napchana torba. Cudownie. Uwielbiam. Udało mi się złapać Bolta, więc za 8 minut mamy. Jest 27, czyli no mamy. Jak przyjedzie dokładnie godzinę przed, a pokazuje mi, że jedzie się 34 minuty, także będziemy na czas.
Cześć, papa.
Cześć, hello! Nowe zasłony. Co zawsze coś nowego. I czysto. I mój tata kupił sobie selfie sticka.
3 metry.
Proszę cię, no przecież mnie widać. Nie chcę.